Witam serdecznie wszystkich na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich istot, które Bóg stworzył, a stworzył potężne niebo. W tym niebie jest pięknie, ale niektórym zachciało się wyjść z tego nieba i to właśnie jesteśmy my, jako aniołowie, jako dzisiaj ludzie z krwi i kości, którzy mamy duszę w środku, która myśli, uczucie ma i czasami ma je piękne, a czasami ma różnie <laughs> z nimi bywa. Czasami się denerwuje na ten świat, na innych, bo jest w tym świecie coś, co nie wyszło, czyli zło. Wyszło zło. W niebie zła nie ma, bo nie ma takiej potrzeby, aby ono było, bo wszyscy są kulturalni. Wszyscy są łagodni i piękni. I nie denerwują się, bo nie ma czym. Wszystko jest. Szukają tylko całą wieczność szczęścia i rozkoszy. Na tym polega niebo, podróże po niebie i tak dalej. Tak mi ojciec Pio mówił, że będziemy poznawać całą wieczność, bo uwielbiamy wszyscy, uwielbiamy poznawać, uwielbiamy bajki, uwielbiamy piękną przyrodę, <clears throat> piękną muzykę, sztukę. Wszelakie piękno uwielbiamy i lubimy i kochamy to. Zanurzamy się w tym pięknie, podziwiamy. Istniejemy jeszcze na tej ziemi tylko dlatego, że jest piękno i sztuka. Gdyby tego nie było, to byśmy się pogrążyli w smutku i w wielkiej żałobie, ponieważ nikomu by nie przyświecały piękne cele, tylko samo zło, samo zagłada by następowała. To dzięki sztuce, dzięki pięknu, kolorom, które możemy odbierać również poprzez ciało, poprzez zmysły, do środka, do duszy, możemy żyć i istnieć w spokoju. Chociaż ten pokój, jak widzimy, cały czas jest zagrożony, bo tutaj nieba nie ma nieba. Ojciec Pio właśnie mówił, że ciesz się do środka, trzeba cieszyć się do siebie. W środku musisz mieć zadowolenie. Jeśli go nie ma, To nie będzie na zewnątrz. Bo to, co w środku, Jezus zresztą o tym też mówił, że nie to, co nas brudzi, <clears throat> przychodzi z zewnątrz, tylko to, co mamy w środku, to nas brudzi. Bo jeśli mamy zło, złe intencje, nie chcemy piękna, dobra, nie chcemy dla innych cudowności, tylko dla siebie, zadowalamy tylko siebie, w sensie egoistycznym mówię oczywiście, bo mamy się zadowalać, ale w sposób boski. No to wtedy innych odtrącamy, a nawet atakujemy. Widzimy zło w drugich, mamy poglądy jakieś wytwarzamy sztuczne, że nie ma Boga, że liberalizm najlepszy, że komunizm najlepszy, że ten rząd najlepszy, <clears throat> a wszystko jest odwrotnie akurat. To są tylko wymysły ludzkie. Tym nie należy żyć i tym się nie należy cieszyć. Cieszyć się należy z wszelkiego dobra, które powstaje i które dba o innych. To jest najważniejsze. I takich rządów i takich przywódców potrzebujemy. Zawsze. Ale najczęściej jest tak, że jak się już do władzy dorwą, <clears throat> do tak zwanego koryta, to tam dopiero robią przekręty. Straszne. Nie wszyscy, bo Ojciec Pio kiedyś powiedział, że byli królowie bardzo, bardzo bogaci, a byli blisko Boga. Można być bogatym, nie ma problemu. Można być biednym, też nie ma problemu, ale kochaj Boga, kochaj piękno, sztukę, kulturę. Od tego zaczynamy. Cały postęp Ojciec Pio mówił na rozmowie ze mną, mówił mi też, i to zresztą zapisałem w tych moich pismach, które dedykuję Matce Najświętszej, bo też Ojciec Pio mówił, żebym zadedykował je Matce Najświętszej, te pisma, bo taka była umowa. <clears throat> To o, uciekło mi. No nieważne. <clears throat> Każdy więc musi iść taką drogą wewnętrzną. Musi się starać. Była mowa o tym, że można być bogatym i biednym, to nie ma znaczenia, o tych królach, tak. No można być bogatym, nie ma problemu z tym, żadnego. Można być biednym, ale najważniejsze, jak już mówiłem, być z Bogiem i tworzyć piękno. Zaczynamy od kultury. O, właśnie to chciałem dodać. I Ojciec Pio właśnie mówił, że cały postęp duchowy, a nawet ten materialny, od którego też zaczynamy przecież, bo się rodzimy w materii, Więc cały postęp duchowy polega na kulturze. Zaczynamy od kultury osobistej, bo to w kulturze jest piękno, jest sztuka, jest cnota, jest dobro. Zaczynamy od tego. Nie od antykultury, nie od zabijania dzieci, aborcji i te inne rzeczy. To, co teraz wprowadzają. Tabletka przed, tabletka po, tabletka z przodu, z tyłu, pod stopami. Same tabletki. <laughs> Wszędzie. Zamiast się zdrowo odżywiać i mieć dobry pogląd, można go mieć, ale edukacja leży, więc źle edukują wszystkich. Młodzież nie wie do końca, nie jest taka mądra, żeby wszystko wiedzieć, więc ulegają tym manipulatorom politycznym. Więc cnoty, cnoty. I nie obarczać się grzechami, bo nie ma takiej potrzeby. Niekiedy jest tak, że ktoś tam się przerazi, że zgrzeszył, że coś zrobił. Nie, nie trzeba się tym przerazić, bo takie jest tutaj życie. Tak naprawdę grzech nie istnieje. O, to jest tylko pewnego rodzaju zło, które się nam przydarza ze względu na życie w materii, w ciele. Przecież wszyscy się zbawią, Ojciec Pio mówił. Wszyscy. Jezus też to powiedział. Nie przyszedł potępiać, ale zbawić, zbawiać, mówić o słowach życia. Więc nie ma co się przejmować słabościami i nie tragizować, bo to nic nie daje. A jak się czujesz, że upadłeś, to się podnoś szybko. Przebacz sobie i przeproś Boga, przeproś niebo, które jest piękne i wspaniałe. I do przodu, i do przodu. W ten sposób szybko się zbawimy. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego oczywiście życzę. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio nasze sprawy, nasze radości, nasze smutki, naszą ekonomię domową i polityczną, społeczną i państwową. Módlmy się za Tuska również, żeby się nawrócił, bo idzie złą drogą. I wszystkich polityków, którzy idą złą drogą, zwłaszcza to lewactwo nam tu teraz wciskają. Ten zielony ład, to im się zielono w głowach już zrobiło i dlatego tak fiksują. <clears throat> Ma być lepiej, a nie gorzej. Więc róbmy wszystko, starajmy się w środku, w naszym wnętrzu pobudzać naszą duszę do działania, do myślenia, do pięknych odczuć. I wszystkim tych pięknych odczuć życzyć, nawet swoim wrogom, prześladowcom, bo oni też są aniołami, ale nie wiedzą, co robią. Ten rząd to w ogóle nie wie, co robi. To jest katastrofa. <clears throat> Kłamstwo na kłamstwie i kłamstwem przykrywa.
Oszukują i manipulują cały czas. Więc wkładamy do koszyczka wszystkie problemy państwowe, nasze osobiste, prywatne, abyśmy mogli szybko jako społeczeństwo, jako cywilizacja wzrastać do lepszej przyszłości i do lepszego widzenia siebie jako anioła, który ma zadatki na zbawienie się, na życie wieczne. Wszyscy mogą się zbawić, ale nie wszyscy muszą od razu, tak ojciec mówił. <clears throat> Ideałów tutaj nie ma, więc błądzimy często <clears throat> i brudzimy się. Ale to dla Boga nie znaczy nic, ponieważ Bóg jest dobrym, najlepszym rodzicem. Jak się małe dziecko gdzieś tam pobrudzi, polata po kałużach, po błocie, tak przecież jest, no to matka nie mówi, uciekaj stamtąd, <laughs> czy rodzic, że nie, nie, bo się pobrudzisz i tak dalej. Nie, pozwala. <clears throat> I potem przychodzi do domu i czyści ubranka, pierze i kocha to dziecko dalej. Tak samo i Bóg z nami ma. To samo. <clears throat> Przygarnia nas cały czas swoim miłosierdziem, miłością, pomimo że się pobrudzimy. Ilu jest pobrudzonych, siedzi w więzieniach. Też ich Bóg kocha, tak samo, bo zło zrobili. Przekroczyli sumienie, przekroczyli prawo, pobrudzili się, tak jak to dziecko. <clears throat> Ale gdyby była dobra edukacja i wiedzieli, że Bóg im przebaczy, to by może i się zmienili. Ale tak to czysta sprawiedliwość też wszystkiego nie załatwi. Musi być miłosierdzie i dobroć. Jakby rodzic chciał być tylko sprawiedliwy dla swojego dziecka, to szybko by się go wyrzekł. <laughs> Czy zwierzątka tak samo kochają swoje dzieci. Gdyby były tylko sprawiedliwe, te zwierzątka, rodzice zwierząt, to by też odtrącili. A kochają i nic tam <laughs> się takiego nie dzieje, żeby rodzic zwierzątek nie przygarnął. Cały czas opiekuje się mama czy tato. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Przeczytam wam wiersz, taki trudniejszy, kiedyś napisałem. Azyl humanizmu. Nawet najpotężniejsza siła ludzkiego umysłu razi czasem bezbarwnością humanizmu.
Totalna jedność przebita jest strzałami tajemniczej natury, stąd tak mało wynurzającej się energii ukoronowanego zwycięsko humanizmu. Świat to prosta recytacja zastanowień nad wolą konkretyzowanego działania, siłą antropologicznych wyjawień wartości, całokształtu dokonanej rzeczywistości. Dojrzałość więc krytyki w jakimkolwiek układzie doznań umysłowych wskazuje na naturalne procesy, jakie dokonuje zjednoczona wolność odczuć. I kilka myśli z drugiego tomu. Ktoś, kto prawdziwie kocha i jest szczęśliwy, nie przykłada się do powstawania cierpienia, chorób, starzenia się ciała, umierania i zanikania energii psychicznej. Bóg nie mógł stworzyć Holokaustu, jakim jest kosmos, w którym niestety jeszcze żyjemy i umieramy. Kto zatem aż tak pozornie nas kocha, że od niepamiętnych czasów zakodował nas brak wiedzy i cierpienie? Święty Franciszek z Asyżu doskonale to rozumiał. Też nie mógł wszystkiego powiedzieć, bo Kościół zawsze fiksuje na punkcie doktryny. <clears throat> Więc musiał się gryźć w język. Ojciec Pio całe życie się gryzł w język, nie mógł powiedzieć ani kazań to prawie w ogóle nie głosił, tylko rozmowy, rozmowy w konfesjonale i rozmowy z nami w Nowej Hucie. Przez 50 lat były te rozmowy przecież. Tysiące, tysiące ludzi przyjeżdżało na rozmowy. Ale to nie było takie jawne. Nie każdy mógł wejść tam i z ulicy, nie? Bo musiał być wprowadzony, ojciec się musiał zgodzić i tak dalej. To nie były takie proste sprawy. Kiedyś pytaliśmy z Ludwikiem o pewne zakonnice, czy mogłyby przyjść na rozmowę. Inne przychodziły, ale pytaliśmy o takie inne jeszcze. <laughs> To ojciec powiedział, że nie. Nie, bo nie wierzą. Więc to po co? Tak samo jak dużo ludzi, TVN-y, te wszystkie stacje ateistyczne promują to, że zamach smoleński to był wypadek. No to jest, i ludzie w to wierzą. I teraz chodzą pod te pomniki i głupoty tam wypisują, mówią, że to Kaczyński <laughs> zamordował 90 paru tam parę osób. Przez to, przez jego decyzję. No to są po prostu śmieszne rzeczy. To był przecież zamach zrobiony przez Putina i Polacy do tego rządzący rękę przyłożyli niestety. I ojciec Pio nam mówił, że to był zamach. Zaplanowany to był. Więc takie głupoty gadają w tych TVN-ach, no to ludzie w to wierzą.
<clears throat> Tak samo jak takie głupoty opowiadali, <laughs> pamiętam już od dawna, od początku właściwie, jak się pojawił Ojciec Pio, że jacyś tam pseudonaukowcy ateistyczni, jacyś tam liberałowie, przeciwnicy Kościoła, ducha i Boga i wszystkiego innego, mówili, że pisali nawet książki, artykuły na ten temat, że Ojciec Pio sobie sam dziury robił w rękach, w nogach, w boku i gdzieś tam jeszcze na plecach i sobie wypalał te jakimś siarką czy czymś. <laughs> No po prostu takie banały ludzie potrafią opowiadać, że aż przykre to jest. <laughs> No i śmieszne jednocześnie. To świadczy tylko, jak są infantylni ci ludzie ateistyczni. Walczą z wszystkim, co jest piękne i dobre i prawdziwe. Więc czytam myśl. Czy masz poczucie związania się z Bogiem? Czy potrafisz się z Nim łączyć? Jeśli starasz się być dobrym wszędzie i dla każdego, można ufać, że jesteś złączony. Dobro łączy z Bogiem, bo Bóg jest dobry. A jak czynisz zło i masz dzikie przekonania, nieprawdziwe, no to jak się złączy z prawdą, skoro wierzysz w nieprawdę? Prawdę można wyczuć samemu, ale jeśli się ma coraz czystszą duszę, bo jak się ma poplamioną duszę, to ciężko o tą prawdę. Będziesz krytykował wszystko, co jest związane z Bogiem. Żeby twoje umartwienia nie prowadziły cię do zadowolenia z siebie, do samouwielbienia, musisz umieć się opanowywać. Bóg ci pokaże doskonałość, jakiej tu nigdy nie osiągniesz, i wtedy twoje ambicje przygasną. Droga nic jest dla ciebie drogą właściwą. Po etapie nic nadchodzi bogactwo nieba. <clears throat> Ojciec Pio mówił właśnie, że Jan Paweł II, który też rozmawiał z ojcem Pio w Krakowie, pani Krysia tam do niego przyjeżdżała na Franciszkańską, to mówił właśnie, że Jan Paweł II też był prowadzony odpowiednio. Wiedział o reinkarnacji, ale nie mógł tego wprowadzić oczywiście, bo to się nie da. Do dzisiaj, widzicie, nie można, bo są trudności dogmatyczne. Nie ma czym ich rozpuścić. No wiedzą, ale tą przynajmniej taką, jaką na przykład ja mówię, to też można by, ale to jeszcze czasu trochę upłynie. To mówił, że Jan Paweł II pod koniec życia miał osobisty, bezpośredni kontakt z zaświatami.
<clears throat> I ostatnia myśl. Mamy podstawy do uzyskania pokoju z powodu naszej nieśmiertelności i ostatecznie zapewnionego zbawienia. Piętrzące się pokusy, zwątpienia i zniechęcenia są w zasadzie niewielkim zagrożeniem, bo mamy kogoś, kto nas przez to wszystko spokojnie przeprowadzi. Naszymi najświętszymi pośrednikami są aniołowie z nieba, ale trzeba o nich pamiętać i prosić ich o wsparcie. Trzeba prosić, to też jest droga do nieba. Prosić. Proście, otrzymacie. Szukajcie, a znajdziecie. Proste. I nade wszystko miłość cierpliwa jest. Jeśli te trzy cechy, cztery będziemy mieli, to się na pewno zbawimy. Bo powtarzam to często i będę powtarzał, ojciec też na rozmowach powtarzał, że w niebie nic się nie musi, nic nie potrzeba, tylko się chce. I my też tu chcemy wiele rzeczy i robimy je i trzeba chcieć dobrych rzeczy, dobrych. Być dobrym, miłym i sympatycznym dla każdego. I patrzeć z politowaniem, jeśli ktoś źle robi. No bo są, prawie wszyscy tutaj coś złego zawsze zrobimy. Więc patrzeć z politowaniem i miłosierdziem, patrzeć okiem Boga miłosiernego na te osoby i wtedy też im pomożemy w ten sposób. Nie? Nie potępiajmy nikogo, nawet jak złe rzeczy robi. Bóg nie potępia. Sami się potępiamy i wygaszamy. To jest źle. Musimy się ożywiać, żeby ten płomień, to słońce naszej duszy świeciło dla wszystkich. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości i papa.
Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam.